Jeśli chodzi o plony w tym roku, słuchajcie, rok dość słaby, aczkolwiek na przykład tu boróweczka dość ładnie w tym roku. Większość jest zebrana, jeszcze trochę tej borówki tutaj jest, ale bardzo ładnie mi owocowała. Malina słabo owocuje w tym roku. Truskaweczki były, bardzo dużo było w tym roku, wyjątkowo dużo, także z tego jestem zadowolony. Tutaj cebula no bywała większa, w tamtym roku na przykład dużo większa była, w tym roku jest mniejsza, ale jest. Bób, słuchajcie, bardzo słabo bób w tym roku, bardzo słaby plon, także niestety. Tu marchewka jeszcze rośnie między cebulą, ale marchewka to zawsze słabo rosła u mnie. Buraczki, no zobaczymy, zbioru jeszcze nie było. Będę zbierał dopiero, więc częściowo fajnie rośnie, częściowo słabo. Tu jak widzicie dość słabo. No zobaczymy. Jakaś tam sałata jest. I słuchajcie, tu pomidory. Pomidory w tym roku miałem z własnej rozsady, zresztą jak co roku, ale ta rozsada była bardzo słabej jakości. Ciężko miały się pozbierać po przesadzeniu ich do gruntu. No i te krzaczki są, słuchajcie, małe na razie, nie? A mamy 22 lipiec już. Więc no, plon pewnie będzie, ale będzie późno i będzie go pewnie mało przez to, bo nie zdąży to po prostu dojrzeć. Tu poziomeczki w tym roku posadzone i ogórki, słuchajcie, ogórki też bardzo późno w tym roku, wszystko późno, ale może coś z tego będzie, bo wygląda to całkiem fajnie. Fasolka szparagowa, no i tu taka, słuchajcie, mini szklarnia. Jest papryka, troszkę słabszy plon chyba niż w tamtym roku, ale coś tam jest, słuchajcie, tej papryki. Nawet się czerwieni tam gdzieś, także nie jest tak źle.